Czwartek trzeciego czerwca dwa tysiące dziesiątego roku ulicami naszego miasta przemaszerowała procesja Bożego Ciała. Uroczystość rozpoczęła się pod klasztorem Ojców Franciszkanów. Tłumy wiernych około jedenastej pięćdziesiąt w asyście strażaków, policji i orkiestry strażackiej rozpoczęły marsz ulicami Okrzei i Mickiewicza do ołtarza na ulicy Staszica przygotowanego przez Straż Pożarną. Tam też pod batutą Justyny Balwierczyk chór z parafii Świętego Franciszka z Asyżu śpiewał pieśni religijne na powitanie monstrancji.
Tyś mi jeden ulubiony.
Tego dnia nie można było narzekać na brak dobrej pogody. To pewnie też i ona sprawiła, że procesja miała tak bardzo liczne grono uczestników, co dało się zauważyć po morzu głów na ulicy Mickiewicza. Procesja przemaszerowała dalej ulicami Staszica, Świętej Anny do następnego ołtarza przy kościele Podwyższenia Świętego Ducha, a następnie ulicami Kościuszki do kolejnego ołtarza przy cukierni. Uroczystości zakończyły się w kościele Podwyższenia Świętego Krzyża w Brzezinach. I B T V kropka P L, internetowa brzezińska telewizja.